Że czym różni się drużyna, która jutro zagra z Miedzią Legnica, z tą, która dwa sezony temu rywalizowała na tym samym etapie rozgrywek Pucharu Polski z Pogonią Szczecin?
No, na pewno doświadczeniem, bo mm, dzisiaj jesteśmy zespołem, który gra w pierwszej lidze, wtedy graliśmy w drugiej lidze. Nastąpiła też rotacja zawodników, niewielka, bo niewielka, ale nastąpiła. I myślę, że mm, różnica jest też taka, że tamtym razem, wtedy dos-, doszliśmy do ćwierćfinału Pucharu Polski po remisowych meczach. No, dzisiaj jesteśmy po zwycięskim meczu z zespołem ekstraklasowym i, i ta satysfakcja jest jeszcze większa i myślę, że wszyscy sobie zdajemy sprawę, że jest to, jeżeli nie najważniejszy, to jedno z najważniejszych meczów w historii klubu.
O to właśnie chciałem zapytać, bo pewnie często jest tak, że to przed meczem musi trener w jakiś sposób tchnąć ducha w zespół i zmotywować go do tego, żeby wyszedł po swoje, czy to w meczach ligowych, czy w pierwszych rundach Pucharu Polski. Jutro będzie trener raczej tonował i uspokajał, no bo chyba zawodnicy doskonale zdają sobie sprawę, jaka przed nimi szansa i okazja.
Znaczy nie skupiam się na tym. Ja myślę, że my z, od dłuższego czasu wiemy, gdzie dotarliśmy, w którym miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o Puchar Polski. Wiemy, że jest to szalenie ważne dla kibiców, dla działaczy, dla klubu, aby pokazać się z jak najlepszej strony. I, i nad tym się skupiamy. Myślę, że oczywiście ta sfera mentalna będzie szalenie ważna, i, i, ale też będą decydować detale i, i robimy wszystko, żeby być jak najlepiej przygotowanym i, i koncentrujemy się na tym, żeby jak najlepiej przygotować mecz, zespół do, do tego meczu.
Miedź Legnica ostatnim meczem ligowym chyba pokazała, że ten taki hura optymizm opinii publicznej, kibiców po losowaniu, no trzeba jednak troszeczkę stonować, bo to nie jest przypadkowy zespół, bo przypadkowy zespół z Lechem Poznań trzy do dwóch nie wygrywa.
Znaczy, ja kompletnie tak nie podchodziłem do tego losowania. Uważałem, że trafiliśmy na ekstraklasowy zespół, zespół, który piłkarsko jest bardzo dobry, przestawił ustawienie, gra już zupełnie innym ustawieniem i, i no nie wiem, jeżeli ktoś się spodziewał, że my będziemy faworytem tego spotkania, no to po prostu był w błędzie. No, my startujemy z roli kopciuszka, ale często w piłce zdarza się tak, albo, albo może się tak zdarzyć, że, że ci potencjalni faworyci czasami nie, nie dokonują rzeczy, których, do których są predysponowani.
Martwi Pana skuteczność drużyny w ostatnich spotkaniach, zwłaszcza ligowych?
Nie. Nie, dlatego że no, trzeba być hura optymistą, żeby myśleć, że zespół nagle zafunkcjonuje w sytuacji, w której odeszli bardzo ważni zawodnicy w okienku zimowym i, i reszta zawodników potrzebuje trochę czasu, ci nowi szczególnie adaptacji do zespołu, żeby, żeby zafunkcjonować. Zagraliśmy dwa mecze, w których nie strzeliliśmy bramki. W drugim meczu już straciliśmy bramki, z tego się cieszymy. Trzeba patrzeć pozytywnie na to, co robimy, w jakich warunkach, jak funkcjonujemy i co osiągamy i, i tym się nakręcać pozytywnie. I tak też jest z mojej strony i myślę, że ze strony drużyny.
Ma Pan w głowie scenariusze, jak ten mecz jutro może wyglądać? Czy skończy się po dziewięćdziesięciu minutach, po dogrywce, czy, czy jeszcze będziemy musieli dłużej czekać na rozstrzygnięcie?
Mamy, mamy pewien jakiś pomysł, plan, różne rozwiązania na różne sytuacje, ale dla nas jest najważniejsze, byśmy jak najdłużej byli w tym meczu. To jest główny cel dla nas, bo to nie my będziemy się denerwować, a przeciwnik, który jest tutaj jako główny cel ma, ma to, ten awans w Pucharze Polski. My również oczywiście, ale, ale nie, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, jesteśmy faworytem. Dla nas udział w tym meczu jak najdłuższy i jak najlepsze funkcjonowanie jest kluczowe.
I na koniec ostatnio pojawiła się taka informacja, że jest Pan teraz najdłużej pracującym na szczeblu centralnym trenerem w jednym klubie bez przerwy, więc tych meczów na ławce trenerskiej Puszczy Niepołomice i tych ważnych i ważniejszych było naprawdę sporo i przed tym, jak trener powiedział nawet na początku, najważniejszym jutrzejszym. Dzisiaj będzie spokojny sen, czy raczej ból głowy, czy coś jeszcze pozmieniać i poprzestawiać?
Nie no, myślę, że my opieramy swoją pracę tutaj, mówię o sobie i sztabie, i drużynie, na planowaniu tego wszystkiego. My dzisiaj jesteśmy do tego meczu przygotowani. Jaki wynik będzie, to czas pokaże i na ile jesteśmy gotowi, żeby stawać czołem przed no, zdecydowanie mocniejszym pewno personalnie zespołem, ale mm, jeżeli chodzi o pryzmat lat mojej pracy tutaj, to bardzo się cieszę, że, że tyle, tyle lat to funkcjonuje. Szkoda, że tak zwalnia się trenerów szybko w Polsce, ale, ale nie patrzę na to, patrzę na, na, skupiam się na swojej pracy i cieszy mnie to, że przede wszystkim ten język z zawodnikami jest wspólny i idziemy w takim kierunku, w którym i my jako trenerzy, i zespół ma poczucie rozwoju. Przy okazji i klub robi postępy, także bardzo się z tego cieszymy.
Już na sam koniec, czy w cyklu przygotowań zespołu do końca tej rundy, czyli do końca maja, są wpisane terminy ewentualnego meczu półfinałowego i finałowego Pucharu Polski?
Tak jak powiedziałem, mamy wszystko zaplanowane. Jest, są terminy, jest to ustalone, uzgodnione, czy jesteśmy na to przygotowani, jeżeli chodzi o mikrocykle treningowe. I marzeniem by było, myślę, dla wszystkich, abyśmy ten kolejny próg przeszli, bo będzie to naprawdę mega wyczyn i, i coś, co, co się rzadko nie spotyka na tej arenie piłkarskiej naszej polskiej. Będziemy mądrzejsi już za dzień. No ja sobie i piłkarzom bym życzył, żeby się tak stało, ale zdajemy sobie też sprawę z tego, że ogólnie rzecz ujmując, zadanie będzie szalenie trudne.